W górach bardzo często po połowie decydowaliśmy.
No chyba żartujesz.
Czasem nie.
Tam wiadomo, czekały nas święta i Wigilia.
Żona mu włożyła trochę siana.
Kontrola celna sowiecka znalazła to sianko.
Moi drodzy koledzy rechotali i przy łóżku miałem wielką tabliczkę z napisem doktor Paw Paw.
Traktowałem ich jak moją najbliższą rodzinę.
Nie osiągnąłbym tego, co udało mi się zrobić w górach bez moich kolegów, bez przyjaciół.
Na sukces pracuje cały zespół.
Tylko ci moi koledzy mogli się na to zdobyć, że ja miał taki medal, jakiego nikt na świecie nie ma, bo nikt nie ma.
To jest środowisko, gdzie próby zaimponowania czymś, czego nie ma, no nie mają szans powodzenia.
W wyniku działań, które wyszły po zdobyciu Broad Peaku, w którym zginął mój brat Tomek Kowalski, podjąłem decyzję, że udaję się na Broad Peak w celu pochowania Maćka i Tomka.